To ja się wypisuję z męskości, nie? <laughs> Nie? Jakby I'm done. Od dzisiaj jestem NB. To w mojej głowie słyszę, że nie ma dobrych aktywistów. Słyszę powtarzanie dokładnie tej samej narracji o tym, jak to aktywizm jest zły i szkodliwy, którą słyszę z prawicy cały czas. No dobra, to proszę mi się grzecznie przyznać, jakie ostre sosy masz w lodówce. I nie, bez żadnego mi tutaj o, biały człowiek ostry, więc mam sriracha. Ostre sosy. Come on. No come on. Come on. Zaczynamy. Powiem wam, że zrobiłem z ciekawości pre-watch tego, zresztą napisałem to na Discordzie, ale nie wszyscy musicie być na Discordzie. Tą rozmowę Szymona z dwiema lewymi ręcami. Najbardziej zaskakujące dla mnie w całej tej rozmowie było to, jak bardzo dużo ludzi w komentarzach powiedziało, że to była wartościowa i ciekawa rozmowa. Powiem wam, że znaczy, I shit you not, to był dla mnie największy szok, bo... I nie mówię tego na zasadzie, o, bo oni są zjebani, nie mają nic do powiedzenia. Nie, zupełnie nie. Mówię to czysto na zasadzie, ta rozmowa była nudna jak flaki z olejem. Szymon nie potrafił im zadać sensownych pytań, a oni w kółko biegali wokół tego, jak to historycznie prawdziwa lewica to oni, a nie inni. I oni na to godzinę zmarnowali, nie? Było to dla mnie w chuj szokujące, bo szczerze mówiąc spodziewałem się, że... Znaczy inaczej, ja wiem, że oni mają taką filozofię pod tytułem pójdziemy do każdego, będziemy rozmawiać z każdym, ale te rozmowy są super bezwartościowe. Znaczy ja przede wszystkim one są po prostu nudne. Ja rozumiem, że być może jak ktoś jest prawiczkiem, z tej swojej prawiczcy patrzy na lewaków, to może tutaj doznaje jakiegoś oświecenia, widząc, że są dobre lewaki, które mówią jak jest. I czują jakąś wielką wartość z tym, że oni podkreślą, że oni, nie wiem, powiedzieli, że Piłsudski i Daszyński byli socjalistami, ale koniec końców to tam się po prostu, kurwa, nic nie dzieje, nie? No okej, może ja po prostu jestem jakiś dziwny i mnie takie pustosłowie tylko męczy, ale przy wszystkich <laughs> moich zastrzeżeniach do mojej debaty z Szymonem mam dalej poczucie, że ta była znacznie mniej wartościowa. Jak na ironię prawacy wolą stalinistów niż wolnościowych. O nie, ja bym ich nigdy nie nazwał stalinistami. To w ogóle proszę tak nie mówić, to uważam, że to jest bardzo niesprawiedliwe w stosunku do nich. Oni nie są...
Oni nie są stalinistami, oni są ludźmi, którzy bardzo mocno są przekonani o tym, że prawdziwa lewica to jest lewica bez pierdolenia o liberalnych socjalnych rzeczach. I jeżeli na przykład byli jacyś myśliciele lewicy, którzy zwracali uwagę na to, że ruchy robotnicze i nie wiem, dajmy na to dzika myśl, feminizm, mają jakieś współzachodzące interesy, to ich należy olać, bo najważniejsze jest to być twardym, przytoczyć 5 historycznych nazwisk i koniec. I trochę smutne to jest. Jedyne, co chciałem powiedzieć na temat całej tej rozmowy Szymka z tym, z dwiema lewymi ręcami, to jest to, że chłopacy w kolejnych dniach po tym, jak bardzo mocno u Szymona podkreślali, że oni są tą poważną lewicą. Oni się zajmują poważnymi rzeczami w odróżnieniu od tej niepoważnej lewicy, która zajmuje się niepoważnymi <laughs> rzeczami. Zajebiście pokazali, jak bardzo poważną lewicą są. I muszę powiedzieć, że dla mnie nieodróżnialne od prawicy, nie? I już wam pokazuję. W treści artykułu słowo zbrodnie są już nazwane po imieniu niemieckimi. Słowo zbrodnia. Ale w tytule mamy dalej próbę wiązania zbrodni z partią rządzącą, a nie państwem i narodem. Numer ten wymyślił stary Talleyrand, proponując zmianę z koalicja antyfrancuska na antynapoleońska. I tutaj do Deutsche Welle Polski już blisko 80 lat dzieli nas od nazistowskich zbrodni. Coraz mniej świadków jest zdolnych przekazywać swoją historię. Jak sprawić, żeby pamięć przetrwała? Hashtag Holocaust, hashtag Auschwitz. I widzicie, poważna lewica jest wtedy, kiedy jesteście bardzo oburzeni, że niemiecka publikacja śmiała napisać nazistowscy. Jak widzicie, słowa nazistowscy używać nie wolno, bo to jest nielegalne. Jest zabronione jest. Dlaczego jest zabronione? Bo na pewno chodzi o to, żeby ukryć, że to Niemcy zrobili. W artykule o tym, że trzeba pamiętać zbrodnie nazistowskie, w którym zbrodnie nazistowskie są używane wymiennie z niemieckimi. Z całą pewnością <laughs> dokładnie o to chodziło w Deutsche Welle, nie? Deutsche Welle jest kolejnym wehikułem po prostu siania propagandy antypolskiej, nie? No 11 listopada narzekał, że na manifie antyfaszystowskiej biało-czerwonych flag nie było, mógł przynieść, nie? A nie, czekajcie. <laughs> Chciałem powiedzieć też, że na szczęście Że na szczęście równie dobry jest Dymek, który pod postem, pod tweetem o tym, że w całej tej ekipie Stanowskiego jest 17 facetów i jedna kobieta, stwierdził, że on powie, jak rzeczy idą i zademonstrował, kurwa, samą prawdę, proszę państwa. Faktycznie toksyczny i niebezpieczny wzorzec męskości to promowany przez część środowisk progresywnych przy wsparciu psychobiznesu. Czuły psychopata. W przeciwieństwie do niego wzorzec męskości oparty na sporcie, uczciwej rywalizacji, koleżeństwie i solidarności jest zdrowy. Ja powiem tak, na etapie, na którym narracje Dymka wchodzą dokładnie w obszar, gdzie rozmawiamy o tym, że kompleks jak to było? Kompleks korporacyjno-aktywistyczny promuje jedyne toksyczne <laughs> wzorce męskości i że tak naprawdę to taki Stanowski, który biega na przykład za jakąś babką, która śmiała powiedzieć, że jest popularna w Bollywoodzie, tak? Ona mówiła, że jest w Bollywoodzie popularna. Jest tym zdrowym <laughs> reprezentantem męskości, to ja się wypisuję z męskości, nie? <laughs> Nie? Jak mówię, I'm done. Od dzisiaj jestem NB. To już, kurwa, zaczynałem wchodzić w naprawdę śmieszne obszary, nie? To znaczy całkiem dosłownie Dymek i Giełzak są akceptowalnymi lewakami dlatego, że oni promują, kurwa, prawicowe wartości. Oni, jeżeli chodzi o tematy społeczne, to oni nie są lewicowcami, oni są prawicowcami. Zresztą, jeżeli chodzi o tematy ideologiczne, to patrząc na to, że oni są zażartymi antykomunistami, do tego stopnia, że mówią, że teoretycznie gdzieś tam się czasem przebąkują coś o demokratycznym socjalizmie, ale tak naprawdę to chyba dość jasne jest, że są socjaldemokratami. To ja nie wiem, gdzie oni są, kurwa, tym najprawdziwszym lewactwem, tym awatarem lewactwa, nie? Dymek w całej tej rozmowie z Szymonem przynajmniej przyznał wprost, że jest dużo lewicowości, ale szczerze mówiąc, jak posłuchałem całej tej rozmowy i tam było mnóstwo pierdolenia Giełzaka o tym, że tylko nasza lewicowość jest prawdziwa, to ja nie wiem, po co w ogóle brać pod uwagę wypowiedzi Dymka, nie? Wiecie, oni by mi dużo mniej przeszkadzali, oni by mnie dużo mniej, znaczy inaczej, dużo mniej zażenowania by we mnie wzbudzali, gdyby ten LARP pod tytułem Prawdziwa Lewica prowadzili jakoś bardziej subtelnie, nie? A oni z jednej strony są bardzo otwarci, ale z drugiej strony swerfizm, z drugiej strony jednym z ich głównych problemów pozostaje surogacja, która etycznie jest owszem wątpliwa i dyskusyjna, ale nie jest największym szatanem, z jakim się mierzymy. I w momencie, w którym oni się potrafią spłakać, że na Paradę Równości nie wpuścili tego Fundacji BES, mimo że nie wymienili jej z nazwy, ale powiedzieli to na tyle jasno, że wiadomo, że chodzi o Fundację BES, to ja mam takie why even fucking bother, nie? Oni chcą pokazać, że są dobrymi lewakami przez to, że będą głośno krzyczeć, że są wrogami lewicy, nie? Ja nie rozumiem tej recepty na lewactwo i szczerze mówiąc mam ich na tyle głęboko w dupie, że nawet nie zamierzam mówić, czy to jest dobra recepta, czy zła recepta, ale mówiąc zupełnie szczerze, główne uczucie, jakie mam w związku z ich zachowaniami, to jest takie poczucie zmęczenia, nie? Słyszę o kompleksie lewicowo, tym korporacyjno-aktywistycznym, to w mojej głowie słyszę, że nie ma dobrych aktywistów. Słyszę powtarzanie dokładnie tej samej narracji o tym, jak to aktywizm jest zły i szkodliwy, którą słyszę z prawicy cały czas. Jeżeli oni przekonają jakichś ludzi, którzy ideologicznie lewicowi nie są, do tego, że nie wiem, związki zawodowe są dobre, że jakby państwo opiekuńcze jest dobre, to jest to netto korzyść, nie? I jest to spoko. Ale jeżeli chodzi o ich komunikację na poziomie wypowiadania się o całej reszcie lewicy de facto, to jest to żenujące, a nie dobre, no. I ja nie wiem, jaką oni mają wizję aktywizmu, ale widzę, że to, co produkują, w dużym stopniu obraca się wokół tego, że istnieje jakiś spisek korporacji i właśnie aktywistów, który ma tak naprawdę, jedyne co ma na celu, to ma umacniać ten kapitalizm i status quo. Ja szczerze mówiąc nie wiem, kim są ci aktywiści, o których on mówi. Mogę podejrzewać, ale chyba nie chcę. Natomiast summa summarum, no to dalej jest bardzo przykre. No. Dalej sprowadza się to do tego, że ich narracje są miejscami ciężko odróżnialne od szurstwa i mówię, lewica musi być szerokim parasolem. Ja mówiłem wam wielokrotnie, że sorry, ale jak chcecie, nie wiem, związków zawodowych i ogólnie lepszego prawa pracy, to musimy je wywalczyć nie tylko z tymi ludźmi, których lubicie, ale też z tymi ludźmi, których nie lubicie, nie? Ja mówię takie rzeczy, bo tak jest. Natomiast nie mówię tego Jednocześnie implikując jakąś kurwa pogardę dla ludzi, którzy być może manifestują tą lewicowość w inny sposób. Ja mam trochę poczucie, że ich recepta na lewicę to jest lewica bez queerów na przykład, nie? To jest powrót do wiecie, do tej lewicy, która rozpoznaje tylko wartość w ruchach robotniczych, a że ruchy robotnicze są prowadzone przez chłopów, no to wiadomo, że to jest dla chłopów i koniec. I oni owszem występują prokobieco w kwestiach takich jak właśnie to, że się sprzeciwiają surogacji, bo przecież wiadomo, że wszędzie jest promowany tak naprawdę ten, że jedyne co się dzieje poza tym, to jest wszędzie w mediach jest promowana w tej chwili pornografia. Wszystkie media zachęcają do tego, żeby się pornografić. Ale mówiąc szczerze, to moją główną refleksją ze słuchania ich wypowiedzi jest kurwa poczucie zmęczenia, nie? Jest dużo, dużo problemów z rozmową o facetach w lewicowym ujęciu. Jest dużo spychania facetów do roli. Nie ma co się oszukiwać. Na lewicy są osoby, których dużą częścią tożsamości jest nienawidzę facetów, ale dalej alternatywa, którą oni produkują, nie wydaje mi się bardzo produktywna. W ogóle nie wiem, czy mi się tylko to wydaje, ale Giełzak daje vibe ogromnego snoba. Szczerze, to jest coś, co mnie mało zajmuje. To znaczy jest tak, że ja trochę zbijam z ludzi, którzy operują językiem takim jak Giełzak i Dymek, dlatego że ja wiem, że ich sposób wysławiania się jest sposobem na łatwy fame, to znaczy na łatwe pochwały. O, jak on mądrze mówi! Tylko <laughs> wszystkie moje doświadczenia z ludźmi, którzy tak mądrze mówią, jasno mi też sugerują slash przypominają, że taka ładna mowa i ładny język są też bardzo wygodnym sposobem na ukrycie całej masy pretensjonalności i pogardy, nie? I jak już ktoś mówi, że jest mądrzejszy od wszystkich innych, to niech mówi prostacko jak ja, a nie chowa się za ładnym językiem. Czy zawsze byłem lewicowcem? Nie, ja jeszcze niedawno byłem relatywnym neofitą na lewicy. Ale ponieważ mówiłem o tym na różnych Q&A-ach i tego, to przepraszam, ale nie będę tego teraz rozwijał bardziej. Like and subscribe! Ja mam wrażenie, że oni są po prostu grifterami i wykorzystują to, że istnieje zapotrzebowanie na lewicowy content, którego nie ma wystarczająco dużo dobrego w polskiej bańce. Ja nie chcę nikogo grift oskarżać, chyba wiesz? Jak są, to to prędzej czy później wypłynie. Ale jakbym miał ich oskarżać o grift, to bym musiał też tego śpiewaka oskarżać o grift. A ja myślę, że oni są po prostu bardzo mocno przekonani, że wszyscy dookoła są głupi, oni są mądrzy. Jak zaczną sprzedawać złoto na przykład, wtedy sure, nie? Tak, jadą na fali tego, że Nikt nie robi tego, co oni, ponieważ dla mnie komiczne jest na przykład jest to, że nagrywają bardzo poważne streamy w garniturach, nie? I wiadomo, że jest tak, że istnieje publiczność do słuchania poważnych facetów w garniturach, ponieważ no, to nie jest nowe, że ludzie patrzą na garnitury i myślą: o, mądry pan, mądry, bogaty, na pewno ma dużo mądrości, jak książki ma z tyłu, a nie jakieś figurki i inne śmieci jak przygłup, to już w ogóle. Ale śmieję się też z ludzi, którzy tak myślą, ponieważ to jest dopiero mentalność niewolników, więc Dobrze, dobrze, Marysieńka. Czekam na ramen. Zobaczcie, czarny z tym hopem w tle, który nie wie, co ze sobą zrobić, więc wygląda groźnie, wygląda mrocznie. Z tym gangsta kotem w tle. Pogoniłeś go, ty głupku, ty. Pytania były z przechodzeniem przez przejście, jak ktoś w garniturze przyszedł, to ludzie chętniej przychodzili niż... Ja wiem, ja to rozumiem i ja znam tego typu badania, tylko znam tak dużo ludzi, którzy chodzą w tym garniturze i dalej produkują masę gówna, że nie mam najmniejszej ochoty ich naśladować, nie? Jeżeli ktoś chce się tak prezentować, to niech się prezentuje. Naprawdę, no nie daję ruchania o to, nie? Ale jeżeli ja miałbym się w takim miejscu, znaczy w takie miejsce wpasowywać, trochę by było głupio, nie? Trochę czułbym zażenowanie, że jednak po prostu eksploatuję jakieś takie bardzo podstawowe potrzeby ludziów, które zamiast skupiać się na tym, żeby starać, żeby wyprodukować najbardziej, najbardziej based ever content. I spoko. Widać, że ich strategia działa, widać, że jakby jeżeli chodzi o popularność, chłopcy sobie radzą dużo lepiej niż ja. It's fair. Ja chcę mówić do tych ludzi, z którymi mam coś wspólnego i starać się znajdować coś wspólnego z ludźmi, którzy mają otwarte głowy. Czyli według ciebie, kto reprezentuje właściwą wartościową lewicę w PL, bo mam wrażenie, że to jest strasznie rozproszone. To znaczy, lewica jest bardzo rozproszona i to jest problem. Zwrócę uwagę tylko, że Dwie Lewe Ręce nie robią absolutnie nic, żeby tą lewicę skupić, ponieważ oni w dość jasny sposób sygnalizują, że z dużą częścią lewicy tak naprawdę nie chcą mieć nic wspólnego. Natomiast jeżeli chodzi o wartościową lewicę, to ja myślę, że wiecie, że zarówno wśród ludzi, których ja sam osobiście lubię, jak i ludzi, których absolutnie nie trawię, jest bardzo sporo wartościowej lewicy, nie? Tylko ona nie ma jednego dużego fokusu, nie? Był kiedyś taki projekt, żeby... Kilka lat temu był taki projekt, żeby zrobić taką wspólną publikację właśnie taką bardziej anarchistyczną, ale tam wokół ludzi, którzy byli bardzo aktywni na Twitterze, ale tam było bardzo dużo problemów i to się posypało w diabły, nie? I nawet myślę, że słusznie. Na przykład Markiewka. Słuchajcie, Jak mnie do tego zmuszacie, to ja mogę wam powiedzieć, tak? Na Twitterze mam Markiewkę. Ekonomicznie mamy zarówno Zygmuntowskiego, jak i Fiat Money, którzy dużo wartościowych rzeczy produkują. Mamy Jana Mencwela, mamy Michalinę Koble, mamy bardzo dużo feministek i też z różnych troszeczkę nurtów feminizmu, które mówią bardzo wartościowe rzeczy, feministek socjalnych, feministek jakby intersekcjonalnych, które mówią mnóstwo ciekawych rzeczy, tak? Herzyk, Staśko, Patrycja Wieczorkiewicz, mnóstwo lewicowych osób. Są osoby, których kurwa nie lubię i z którymi ja się osobiście nie dogadam, ale które też robią dobre rzeczy. Z tego co rozumiem, robi w tej chwili też streamy i wiem, że część z was go ogląda i tak długo jak mi nie każecie go lubić, tak długo go kurwa oglądajcie w chuj, nie? Bo z tego co rozumiem, to mówi językiem, który do wielu ludzi przemawia. Ale najważniejsze, jeżeli chodzi o lewicę, najważniejsze jest to, żeby sobie kurwa nie zagarniać tego ja lewica, inni nie, nie? A jak ja słyszę właśnie kurwa o takie pierdolety typu kompleks korporacyjno-aktywistyczny, to ja wiem, że ta osoba mówi, że wszelkiego rodzaju Barty Staszewskie, czy nie wiem, czy Maję Heban, czy mnóstwo innych osób, być może nie do końca są fajne. I teoretycznie oni nie wymienili z nazwiska żadnej z tych osób, ale ta implikacja istnieje, nie? I wiecie, i moje podejście do lewicy jest takie. Nie muszę się z wszystkimi tymi ludźmi zgadzać, nie muszę tych wszystkich ludzi lubić. Myślę, że zdajecie sobie sprawę, albo prędzej czy później zdacie sobie sprawę, że wiele z tych osób nie lubi mnie. It's fine. Ważne jest to, że koniec końców gramy do tej samej bramki. Że koniec końców tak długo, jak osoby na lewicy chcą zarówno takich rzeczy, które nie są być może twardymi, prorobotniczymi postulatami, ale są postulatami poprawiającymi życie, takie jak na przykład związki partnerskie i przy okazji chcą związków zawodowych, no to gramy do tej samej bramki, tak? Nie podoba mi się, jedyni reprezentanci lewicy, którzy mi się nie podobają, to są ci, którzy zachowują się tak, jakby dało się tylko jedną rzecz naraz robić, nie? I wszystkie rzeczy były poboczne poza tym, tą jedną rzeczą. Tymczasem wszystkie te rzeczy dalej buduje się w taki sam sposób, to znaczy budując od dołu sieci społeczne. Budując sieci współpracy, budując ruchy, które muszą być zbudowane na plecach zaangażowanych w nie ludzi. Jak spojrzycie na takie osoby jak Adam Kościelak, zobaczcie, ile roboty ten gość wykonuje, żeby stara się, ostatnio wrzucił jakieś wideo, gdzie starał się tłumaczyć pewne rzeczy To jest człowiek, który coś buduje, nie? Prawicowcy, a lewicowcy, którzy nie lubią woke'u i uważają, że woke jest tutaj wielkim problemem, no mam wrażenie, że mogą próbować, że mogą koniec końców wciągnąć pod nasz wspólny parasol ludzi, którzy będą się z nimi zgadzali głównie co do tego, że woke jest zły, a nawet nie do końca się będą zgadzali co do tych postulatów propracowniczych na przykład. Dwie nieskończoności u Karolinda Krowa, Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, WZK Janek oraz Aleksander Bratkowski, Dawczynie Pizza, Adam Pawłowski, Anna Dawid Korzeniowski, Ewa Sadowska, Konrad Marok, WK, Ja, Eli, Karol Greczyński, Michał Gajek, Samrion, Fingal Shamisen oraz Frejtor Kemada. Osoby dające kawę z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Rub Mefisto, Piotr Strzemieczny, Bartłomiej, Maria Banani, Wiktor Rokowski, Łukasz Puchalski, Marcin Lalak, Borcuk Cukrowy, Adrian Jamrozik, Maciej Zieliński, Michał Skoczyński, Szefo, Chrysku, Bechanor, Tiepatia, Eryk Fos, Czkawka, Robhar, Jakub Jack, Chris Poland, Aiden Cree, Smutny Michał oraz Silius. Dawcy kawy, Kropster, Jarosław Lublina, Dżurco Rosza, Robin, Kuba Komasa, Heinrich, Miku 39, X, Proton Nowy, Tomuś Miejscowy, Smoki Dora, Junker Makar Jasiński, Wędzone Tofu, Alek, Adam, Jeszu 2, Dom Egg, Hagnon oraz Patryk 128 i wreszcie dawczynie herbaty, Arkadiusz Gumiński, Boczek Dubosla, Karderecie, Pecie, Antybrisler, Jakub Zdzielem, Patimaster 3000, Bonboni 3, Hubert Mazur, Gagaczka, Bartosz Zawadzki, Chikowi, Marchew Zwyczajna, Tomasz Olszewski, Wiktor Zajączkowski, Adrian Wróbel, Misiek, Narumi, Rechy, Akseles, Łukasz, Claudine, Sony, Link, Lucy oraz Zylwo. Hej, lubię was. A jeżeli wy doceniacie to, co robię, zapraszam do wspierania na Patronite, zapraszam do zarzucenia membershipa na YouTubeku albo do rzucenia donejcika. Bardzo, bardzo, bardzo wszystkie te rzeczy cenię. Dobranoc i do zobaczenia. Siemeczka.